Co tam, młodzieńcu?
Rozjebałem się.
To pan naprawdę młodzieńcem. Zapraszam na ręce, ja pana podwiozę.
W sensie, kurwa jak?
To kurwa na ręce.
No to wtedy pan mnie musi podnieść.
Dobra. Crash! To pan odejdzie centymetr. No, zapraszam cię, młody chłopaku. Jedziemy. Usiądziesz mi na kolankach i pojedziemy do mety.
Boję się siedzieć na tych kolankach.
Nic się nie dzieje. Kurwa, chłopak jakieś czternaście lat. Jedziemy. Pojedziemy na metę, młody chłopaku.
Jak mija dzisiaj życie?
Mija szybko, już połowa.
O kurwa.
O kurwa!
O Jezu, ja nie wiem, czy my dojedziemy.
To jedziemy, spokojnie. Pamiętam, w czterdziestym trzecim to nie takimi bolidami się jeździło i jakoś się przeżyło.
Okej. O kurwa.
Kurwa, muszę uważać na to H P.
Myślałem, że chociaż wyścig dokończę, ale kurwa.
Co się stało?
Słup był mocniejszy. No, słup był mocniejszy, kurwa, niż bolid.
A,
Głupio wyszło.
powiem ci, że tak, to prawda. No, nie przejmuj się. Szpital? Ale czy ja mogę w ogóle healać H P?
A pan tak teraz zbiera wszystkich tych takich, no, porozbijanych?
E, szukam swojego wnuczka.
Oj, oj.
Zgubiłem się. Nie wiem, gdzie się jedzie. Gdzie tu się jedzie w tym mieście?
Kurwa, nie wiem.
Gdzie my powinniśmy pojechać?
Nowy! Ja jestem nowy w tym mieście, proszę pana.
Okej.
Głupio wyszło, nie znam miasta.
Dobrze, to zwiedzimy razem.
No okej. Jestem jak najbardziej na tak.
Proszę bardzo. Zobaczymy, co tu jest. Pojebało cię, gnoju, żeby mi kraść bolida.
Przepraszam. No, nie to nad ten.
Kurwa, to nielokalny? Co pan wchodzi mi pod koła, proszę pana? Okej. Okay. Cóż za rozmowny człowiek. Jedziemy. Usiądziesz mi na kolankach i pojedziemy do mety.
Boję się siedzieć na tych kolankach.
Nic się nie...
<laughs>
Jedziemy.
Co? <laughs>
Pojedziemy na metę, młody chłopak.
Jak mija dzisiaj życie?
Ja szybko, już połowa.
O kurwa.
O kurwa!
O Jezu, ja nie wiem, czy my dojedziemy.
To jedziemy, spokojnie.
No, nie to nać ten. Oj, oj. <laughs> Dobry. Nie słyszę pana.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
To mój błąd, wiem, przepraszam.
Jak życie mija?
No potrącił mnie dziadek.
No, widziałem właśnie.
<laughs> Mówiłem do niego, mnie nie słyszał.
No nie wiem, no pewnie, pewnie tak samo jak y, ja pana na początku nie słyszałem.
No.
No.
To była moja wina, przepraszam.
A spokojnie, spokojnie.
Ale cóż, nie spodziewałem się, że dziadek mnie potrąci.
Ja się nie spodziewałem, że dziadek mnie weźmie na kolanka, więc widzi pan. <laughs> Życie bywa zaskakujące.
No.